Szczęść Boże. Dzisiejsze czytania Słowo Boże zawierają w sobie dialektykę napominania i podnoszenia. Słowo, które rozpoczyna pierwszą część Ewangelii, Jezus mówi: bynajmniej powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Kiedy Jezus mówił takie słowa, powiadam wam, to znaczyło, że chce coś bardzo ważnego powiedzieć. Jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. I Pan Jezus nie miał na myśli tego, że um, będzie to śmierć, tak jak w Siloe, że, że tam się wieża zawaliła na kogoś nie wiadomo z jakiego powodu, ale w mentalności Żydów było tak, że jeśli ktoś umierał w młodym wieku, to coś tam się Panu Bogu nie podobało. My oczywiście nie utożsamiamy się z tą mentalnością, ale no właśnie, kiedy ktoś umierał mając osiemdziesiąt lat, był otoczony rodziną, przyjaciółmi, to był to znak Bożego, Bożego błogosławieństwa. Jezus mówi, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Podobnie zginiecie to znaczy, że Panu Jezusowi nie chodzi o formę śmierci, ale o tragizm śmierci. Moi drodzy, zapytajmy siebie, jak my te słowa przyjmujemy, jak te słowa w nas pracują. Bo dzisiaj trochę jest tak, że jeśli ktoś chce coś ważnego powiedzieć, to musi to wykrzyczeć. A Pan Jezus nie krzyczy. Całe nagłośnienie Jezusa to są te słowa: powiadam wam, powiadam wam. Słowa, które mówią o tym, że Jezus chce coś bardzo ważnego nam, nam powiedzieć. W Wielkim Poście patrzymy na krzyż Chrystusa, Chrystusa zmaltretowanego, wzruszamy się, płaczemy. Jezus mówi do nas, tak jak do niewiast podczas drogi krzyżowej: nad sobą płaczcie, bo jesteście bardziej zmaltretowani niż ja. I może być takie zagrożenie, że my zaczniemy się bronić. Każdy z nas ma jakieś mechanizmy obronne. Ja nie jestem najgorszy. Gdybyś, Panie Jezu, miał zacząć od tych nienawróconych, to być może zacząłbyś od dealerów narkotyków, od um, tych, którzy pracują w agencji towarzyskiej, tych, którzy mają taki duży poziom zepsucia w sobie. A ja nie jestem najgorszy. No aniołem nie jestem. Popełniam jakieś grzechy, mam jakieś, mam jakieś słabości, ale trzymam poziom. Chodzę do kościoła, spowiadam się, jestem księdzem, żyję w rodzinie. Jezus mówi, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Wszyscy.
No ale z czego ja mam się nawracać? No grzeszę trochę, lubię, lubię pieniądze, mam jakieś nieuporządkowane myśli, pragnienia. Z czego ja mam się nawracać? I Pan Jezus mówi, głębia naszego serca. My często chcemy widzieć chrześcijaństwo i relacje z Panem Bogiem na poziomie takiego zewnętrznego aktu. A Jezus mówi, o Twoje serce chodzi Panu Bogu. Ale znowu serce nie jako, jako siedlisko moich uczuć, emocji, jako symbol mojej emocjonalności, ale serce rozumiane głębiej. Serce rozumiane tak bardzo biblijnie, jako obszar moich pragnień, moich decyzji, wyborów, hierarchia moich wartości. O takie rozumienie serca chodzi. W Wielkim Poście, kiedy patrzymy na krzyż Jezusa, to Chrystus pyta nas, co ja mogę jeszcze dla Ciebie zrobić, żeby głębia Twojego serca przylgnęła do mnie. Co ja mogę jeszcze dla Ciebie zrobić, żeby głębia, żeby głębia Twojego serca przylgnęła, przylgnęła do mnie, żebyś zwrócił się do mnie swoim, swoim sercem. Możemy zapytać siebie, czy wtedy, kiedy nie ma nade mną jakiegoś obowiązku, rodziców, księdza, czy wtedy, kiedy nie ma jakichś trudnych sytuacji, choroby, operacji, czy miłuję Pana Boga, czy walczę o relację z, z, z Panem, z Panem Bogiem. O Twoje i o moje serce chodzi. Z tego mamy się nawracać. I dzisiaj na końcu tej Ewangelii Pan Jezus daje nam przepiękną, bardzo głęboką przypowieść o drzewie figowym. Mamy się obłożyć, mamy się okopać, obłożyć nawozem Słowa Bożego. Chrystus mówi, stosuj Słowo Boże jako, jako nawóz, żebyś wydał owoc, żeby się nie okazało po jakimś czasie, że będziesz patrzył na swoje życie i ocenisz je, tak jak to było w dzisiejszym pierwszym czytaniu, że to moje życie jest takim krzakiem, że tam w zasadzie nie ma, nie ma życia. Stosuj Słowo Boże jako, jako nawóz. I pamiętaj, że jeśli nawet jesteś w jakimś kryzysie, gdzieś jest jakaś pustka, jakaś, jakaś pustynia, to ten krzak może zapłonąć. On może zapłonąć wówczas, kiedy wyzbędziemy się takiej pokusy samowystarczalności. Ojciec Święty Benedykt szesnasty powiedział kiedyś takie przepiękne zdanie, że nawrócić się do Chrystusa, do Jego Ewangelii, to w gruncie rzeczy wyzbyć się pokusy samowystarczalności, zaakceptować swój, swój brak.
Prośmy Pana, kiedy słuchamy tej Ewangelii, byśmy potrafili nawrócić się do Niego sercem. Prośmy też o to, by w naszym życiu, które wydaje nam się czasem może takie puste, takie bezsensowne, żeby na nowo zapłonęły piękne pragnienia, pragnienia Boga.